Dziecięca gwiazda ogłosiła ciążę. Zupełnie tego nie spodziewała. Życie małej Sophie Grace zmieniło się całkowicie nagraniu piosenki i opublikowaniu jej na YouTube w dwa tysiące jedenastym. Ośmioletnia wówczas Sophie i jej pięcioletnia kuzynka Roxie śpiewały i tańczyły do bardzo popularnej piosenki Nicki Minaj Super Bass. Wykonanie dziewczynek skradło serca ludzi z całego świata. Szczególną sympatię zdobyła Sophie, która dała się poznać jako bardzo charyzmatyczna i przebojowa osiemlatka. Niedługo potem nawiązała współpracę z Ellen DeGeneres. Występowała w jej programie i przeprowadzała wywiady z najróżniejszymi i największymi gwiazdami. Po latach, gdy zakończyła współpracę z produkcją, próbowała swoich sił w branży muzycznej. Jednak żadna z jej piosenek nie była radiowym hitem. Dziś dziewiętnastolatka spełnia się jako youtuberka, a jej filmiki subskrybuje ponad trzy przecinek pięć miliona ludzi z całego świata. Sophie Grace zamieściła ostatnio na platformie filmik, w którym podzieliła się ze swoimi fanami radosną nowiną. Okazuje się, że dziewiętnastolatka już za parę miesięcy po raz pierwszy zostanie mamą. Sophie zdradziła, że spodziewa się synka i już nie może doczekać się jego przyjścia na świat, choć była bardzo zaskoczona wiadomością, że jest w ciąży. Wyznanie młodej influencerki bardzo ucieszyło jej fanów, którzy ruszyli z gratulacjami.